Cześć kochani, mam dziś dla Was do pokazania jedne buty, nówki sztuki i chcę zrobić dalszy porządek tutaj w półkach, w szafie, więc może zacznijmy od tych butów. To są buty, słuchajcie, z H&M-u, botki na obcasie, czarne, tutaj takie wyższe cholewki mają, słuchajcie. Cena ich wyjściowa to było 350 zł i ja je kupiłam na jakiejś tam promocji, było tam ile? 20 chyba procent, tak, za 280 zł. Skóra, to jest 100% skóra, powierzchnia i również w środku też one są skórzane. Jak je pierwszy raz przymierzyłam, no to stwierdziłam, że są trochę ciasne, ale powiem tak, zrobiłam taki numerek, że wrzuciłam sobie do nich skarpetki i pochodziłam tak, nie wiem, po domu troszeczkę sobie i zostawiłam i dzisiaj założyłam je drugi raz i uważam, że już jest spoko. Ta skóra dostosowała się do mnie, także one uważam, że zostają ze mną, podobają mi się. Takie, zobaczcie, nawet ze spódnicą fajnie wyglądają, do spodni też będą fajnie wyglądać. Uważam, że są bardzo ładne. Co o nich myślicie? Ta cena 280 zł, jaką dam, to uważam, że jest spoko. To co? Tyle o butach, nie będziemy tu się rozwodzić, bo tak jak mówię, wygodne w tej chwili. I przejdźmy teraz do półek, zróbmy... A, pokażę Wam je jeszcze tutaj na stronie. Zobaczcie, jak wyglądają. Podlinkujemy je też na koniec.
350 zł, tak?
Tak, wyjściowa była taka.
349,9. Mhm.
Ja mam te 20%. A na dole podlinkujemy, ok? I słuchajcie, lecimy. Co tu mamy pierwsze? Pierwsza torebka z zeszłego sezonu z Zary. No ona ląduje na tył szafy, no bo to jest letnia torebka. To samo jest z tym koszyczkiem. O, znalazła się torebka na zakupy, także ona zostaje.
Może znajdziesz spódnicę?
No wczoraj już, słuchajcie, robiliśmy przegląd spódnic i zaginęła mi spódnica i nie wiem, co z nią zrobiłam, bo powinna wisieć w szafie, to jest plisowana, beżowa, bardzo ładna. I dzisiaj chciałam ją założyć i jej nie ma. Nie wiem, jakoś tego nie ogarnęłam.
Amba Fatima.
Amba Fatima. Słuchajcie, ta dolna półka to chyba nie będzie w złym stanie, bo jak robiłam wczoraj przegląd spódnic, to od razu przerzuciłam sukienki, takie już cieplejsze. Także tu raczej z dolnej półki to tylko Wam pokażę, co mam. To jest z zeszłego sezonu z H&M-u. Beżowa, taka melanżowa sukienka gruba, naprawdę gruba. I tak jak mówię, tutaj ta półka to raczej zostaje. Zastanawiałam się nad czymś takim. Czy to zostawić taką sukienkę? Ona jest taka za kolano, z tyłu z rozporkiem. No można na to założyć sweter, tylko czy ja to zrobię? Jest pytanie.
Myślę, że ona jednak powinna iść na tył szafy. Dobrze, następną w podobnym stylu prążkowaną, tylko w takim brązie. Lekka cegiełka, bym powiedziała, tu z boku z rozporkiem. Ładna, ale taka jest prawda, że ja raczej jej tak nie ubiorę, bo mi będzie za zimno. Co tu mamy? Bardzo fajna sukienka też tego typu. Na ramionczka, tylko to jest, o, jak widzicie, zupełnie inny materiał, bardzo elastyczny. Ona jest z liocelem, dlatego się fajnie tak układa, dopasowuje. Ona też pójdzie na tył. A widzicie, miało wszystko zostać, a jednak coś będzie schowane. Co tu mamy? Tu też prążkowana, grafitowa, na krótki rękaw, długa, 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 z rozporkami po boku. No i ona też pójdzie do schowania. Mam zamiar chodzić za to w tych sukienkach. Zobaczymy, jak to się uda, bo one są na długi rękaw. To są dwie, one są jeszcze z metką. Ja raczej chyba, ja ich jeszcze nie miałam, bo ja je kupiłam jakoś na latem. To jest długa czarna, prosta. I taka sama jest, słuchajcie, w takim cappuccino. Proszę bardzo. Też jest z metką, mówię. Je w tym samym czasie kupiłam. One za jakieś nieduże pieniądze były wtedy. Tu się zastanawiałam, mam taką sukienkę z lumpa w bardzo ładnym kolorze. I ile razy ją próbuję założyć, tyle razy ją odkładam z powrotem, bo coś mi w niej nie pasuje. Dobra, położę ją na wierzch do założenia. Zostaje jeszcze. I co tu jeszcze mamy? A, tu też jest sukienka z lumpa, czarna, dzianinowa. Ona była kupiona latem, także zobaczymy, czy teraz uda się ją założyć. Także to zostaje. Tamte są do schowania, nie do wyrzucenia, tylko do schowania. Teraz lecimy z następną półką. Półgolfik czarny z takimi jakimi rękawami?
No nie wiem. Pokaż.
Nietoperzowymi.
O, nie to plaki.
To chyba z Zary, znaczy z Zary. Zara, Zara, ale z lumpeksu. Okej, to zostaje, może teraz jakoś to się ubierze. Jakiś taki on obszedł czymś. On nie jest skulkowany, tylko ma jakieś białe takie kuleczki.
Tak jak moje spodnie.
No właśnie, a twoje to skulkowały się może, nie?
Nie. Wiesz co? Coś tam było sprzątane i...
Nie wiesz od czego. Tu kolejny sweterek czarny, dość cienki, okrągły pod szyją. On teraz będzie chyba spoko. Następny sweterek granatowy, też taki szeroki, też zostaje. No to są teraz do wykorzystania rzeczy. Ten granatowy z lumpa też zostaje. Bardzo ładny. Co tu mamy?
O, to też jest bardzo ładny golf. Ja muszę wyciąć tylko tą metkę, bo ona chamsko strasznie prześwituje. Też jest lumpeksowy, krem taki bardzo ładny, tylko pod niego coś trzeba sobie zarzucić, słuchajcie, bo tutaj mamy takie rozporki, bym powiedziała, prawie pod pachy, ale ładnie się prezentuje. Ten golf jest taki przylegający, naprawdę fajnie przy szyi i te rękawy, a tu jest taki obszerny, więc bardzo ładnie wygląda, to mi się podoba. O Jezu, ile ja mam tych czarnych bluzek.
Właśnie chciałem powiedzieć, że jest przewaga.
Naprawdę. No bo ja często kupuję jakieś kolory, ale później się okazuje, że w tych kolorach to tak mocno ja nie śmigam. Ale wolę ostatnio nie ciemne, a jasne, właśnie, tak.
A jasne, białe czy kremowe?
A no ale w lumpeksie to nie kupisz tak za specjalnie, to jest rzadkość, żeby coś w dobrym stanie kupić. Ten to pójdzie w odstawkę. On tak patrzy, że... Ale on jest chyba z wełną. Tu coś jest przy szyi, widzicie?
O, rozdarte.
Rozdarte.
A, to w ogóle śmietnik.
Wyrzucamy, wyrzucamy. No to jakby ktoś chciał, to mógłby naprawić. Tu mamy taki cienki, no na tą porę spoko, jeszcze można założyć, zostaje, bardzo ładny kolor.
No pewnie tak by było.
Ta bluza, miałam ją ze 2 lata temu nad morzem i od tej pory jej nie miałam, bo było tak gwizdało nad tym morzem.
Czyli przydało się.
Przydała się. Jest w bardzo ładnym kolorze, jest duża, tak jak lubię. I ona leży, ale jej nie zostaje. Bluza biała, spoko, taka troszeczkę bardziej przylegająca, nie z takich tych dużych. Też zostaje. O, to coś, co kupiłam latem. Pamiętasz? Ten dekolt z tyłu.
Mhm.
Kremowy kolor. Zobaczymy teraz do założenia. Coś, co mam naprawdę już długo i też w lumpeksie kupiłam.
Fajny kolor.
Tak, taki jasny, różowy sweterek z Zary. O, ja jego naprawdę mam... Jak zaczęłam tutaj na lumpach jakoś chodzić, nie wiem, z 6 lat go mam.
Ale do tego, mówisz do tego lumpa? Czy tak? To już 6 lat jest ten lump?
Nie wiem, długo już jest, tak się mówi. Tu mam z męskiego działu, też z lumpa, sweterek.
Może i tak jest.
Super, zobaczcie, na czasie, także teraz go będę nosić. Teraz wszystkie hole, które oglądam, to wszyscy mają te sweterki. Ja też jakieś z H&M-u przymierzałam dwa, ale jak pamiętacie, to jeden był w tych odcieniach i taki miał pół golf, był taki sztywny, nieprzyjemny, niefajny. Drugi był, i one miały obydwa takie rozporki pod pachy. A drugi był czarny, ale ten czarny był dużo przyjemniejszy. Ale te rozporki, to nie wiem, co się dzieje z tymi rozporkami.
Lipa.
No tu też są rozporki, no ale nie takie, tak, delikatne.
Ale malutkie.
I tak, ten jest, słuchajcie, w czarne paski, a ten jest w granatowe.
Granatowe.
Ale tutaj nie wyrzucałam żadnych rzeczy. A coś tu jeszcze mamy.
O matko, ty tam nie byłaś.
Czarny sweterek przylegający, na pewno zostaje. I to też jest, a to jest nie czarny.
Następny, a półgo.
Zobacz, że to jest inny, to jest granatowy.
To jest granatowy czy grafitowy?
Granatowy. No i będzie granatowo-grafitowy. Obydwa są z lumpa i są świetne i zostają. Coś mamy z tyłu. Uwaga!
Głębokie te półki.
No podwójnie. O, to było schowane na zimę. Ja nie wiem, czy to teraz... Wyjmę to. Może gdzieś się to umieści. Co tu mamy dalej? Takie to jeszcze chyba są za grube na teraz. Tak uważam, no nie? To jest taki grubszy materiał.
No niby tak. No.
O, ładny kolor niebieski. No nie jest na pewno do wyrzucenia, ale nie wiem, czy na teraz jeszcze.
Ale
Kolejny szary.
no ten tym bardziej.
Prawda, że ładny? Przód krótszy, tył dłuższy. Ładny. Co tylko masz, Minkę?
No tak po prostu siedzę.
Dobra, co tu jeszcze mamy? O, to najmodniejsze, znaczy najmodniejsze, to są sweterki z H&M-u, które są w H&M-ie od nie wiem ilu sezonów.
Ale spoko.
Spoko, ale też z lumpa.
No ja wiem, pamiętam.
Ja mam mnóstwo tych sweterków z lumpa, naprawdę. No powiem wam, od 6 zł, rzadko za 6 kupuję. Z reguły czekam.
Dzisiaj kupa młodzieży było, nie?
Tak, dziś, ojejciu, naprawdę przyszło chyba z pięć osób i sobie tak fajnie przymierzali, dyskutowali, to dobre, to niedobre, <laughs> podobało mi się.
A wczoraj przewalali wszystko tam, widziałem jak przywieźli.
No, wymiana towaru.
Tak.
Także ten też zostaje, tylko mówię, on jest jeszcze nie na teraz. I jeszcze coś mamy.
To chyba najbardziej popularny z tych, to na piaseczno.
No bo tutaj jest ogólnie w nim najtaniej. Taka jest prawda, nigdzie nie dochodzi.
Ale nie widzę takiego ruchu, wiesz.
A, no i nigdzie cena nie dochodzi do złotówki.
Mhm. No dokładnie.
I zaczyna się od 6, także i można coś naprawdę znaleźć. To też jest sweterek z lumpa. Co to jest w ogóle?
To sztuką walić, wiesz, ceny i mieć klientów, kurde, mało, nie?
Tara. Oczywiście. Zgadza się. Też jest bardzo ładny. O, to może się przydać, bo to też jest z lumpa. Golfik taki cienki, na teraz spoko. Tu odkładamy. I mamy jeszcze taki sweterek. To też jest na później. To akurat jest z H&M-u kupiony jakoś na koniec sezonu zimowego. Dobra, to ja może uporządkuję tę półkę, wyłącz i pójdziemy dalej. Teraz mam na kolanach kolejną część półki. Tu jest, słuchajcie, golfik taki bez rękawów. Na teraz właśnie go wyjęłam, także jest spoko. I ja bardzo dobrze się czuję w tym kolorze, takim kremowym. Bardzo mi się podoba i taki jasny beż. Bardzo jasny. Jak już jest taki karmel, to nie wiem, do mnie nie pasuje po prostu. A tu jest jakaś koszulka, słuchajcie, różowa, to ona do przeniesienia. Tu też koszulka czarna, to też do wyniesienia. Zielony golfik, to z ostatniego holu lumpeksowego, spoko, on zostaje. Spróbuję jak tam w tym zielonym. Koszulka biała też zostaje.
Co tu mamy dalej? Taka kremowa też zostaje. Kolejna. O, to ten golfik to już... To jest ten z lumpa ostatni? Tak. Ja Wam mówiłam, że mam taki sam i w lumpie też trafiłam taki sam. Super, on zostaje. To jest taka koszulka w pięknym, dziwnym kolorze. Trochę pod śliwkę podjeżdża. Bardzo ładna zostaje. Czarna w serek zostaje. Brązowa z Benettona zostaje. Mi troszeczkę niepotrzebna jest ta aplikacja, ale na lumpie nie wybierałam.
Co tam jest?
UCB. Nie wiem, czego to jest skrót, nieważne, ale bardzo ładny brąz, śliczny. Ta też z lumpa z tą plamą, co się ją udało wybarwić, bardzo ładnie się prezentuje. I to jest jakiś H&M-owski nabytek. Z jakiś czas temu kupiłam, ona też zostaje. A tu są rzeczy, to od razu Wam powiem, na pewno one zostają, bo ja je dopiero wyciągnęłam. Taki półgolfik szary. To chyba z ostatniego holu zakupowego z lumpa. Dołożę do tych czarnych. I tu, słuchajcie, mam kamizelki, wyjęłam. Takie akurat na teraz. Do białych. Dla mnie one tylko z białymi koszulami ładnie wyglądają. Beżowy i one wszystkie są z lumpa. Słuchajcie, po 2 złote. Szary. I dodam, że te wszystkie są, to jest wełna. I szary w takie... Co to jest? Warkocze.
<laughs> Co to jest?
No bo tak odwróciłam i nie popatrzyłam. A co tam mamy z tyłu? A z tyłu to już coś odłożyłam. Różowa koszulka, co teraz nie będę jej nosić. Zapinana koszulka. O, to z powrotem to wetknę, nie będę Wam głowy tym zawracała. I zaraz przejdziemy wyżej, ale najpierw ułożę też to, co tutaj teraz rozwaliłam. <laughs> Teraz następna półka. Tu jest koszulka, wyjęłam właśnie na teraz, bo mi już jest chłodno pod jakimiś takimi cieńszymi sweterkami, także ona zostaje. Koszulka czarna. Ona jest do schowania, bo ona jest króciutka, ja muszę mieć rzeczy wpuszczone. I kolejna, tak ja mam dwie na zmianę. I jak mam inny kolor, to niestety nigdy mi nie pasuje. Muszę mieć zawsze beżowy, cielisty i one zostają właśnie na teraz. O, mam jeszcze jedną, trzecią. Ona ma lekko, słuchajcie, to jest z H&M-u. Dla mnie lekko przygrube są, przymięsiste te ramionczka. Chodzi o to, że pod cieńszą bluzką po prostu je widać, także słabo. Ona jest do grubszych bluzek, ale ona też zostaje.
Mamy żółty sweterek, który wyjęłam. Może spróbuję go nosić. Nie wiem, czy się uda. Co myślisz, dam radę nosić żółty sweterek?
O, nie wiem. Żółty to już... Właśnie to masz ciężko z żółtym.
No, mimo że się mi podoba, no nie?
Jak ja kupię żółtą koszulkę, to też mówisz, że jest ciężko.
No właśnie.
Muszę to wybrać.
<laughs> Z chusteczkami. O, dobra. Nie, to jest do schowania. No, najmodniejsze teraz w okresie koszuleczki bez ramionczek, tak? Wszyscy promują. Ale to jest do schowania dla mnie. Mamy sweterek, słuchajcie, z zeszłego sezonu H&M. Taki kremowy. On zostaje, tylko jeszcze na inną kubkę. Co tam mamy dalej? To jest troszkę tych lumpeksowych. Ten też jest bardzo ładny. Idzie na niższą półkę, bo on jest z takich przylegających, słuchajcie, ale grubszych, tak? Także tu on ma swój dział. To kojarzycie tą koszulkę. Bardzo fajna. Niedawno kupiona, ale już ją miałam chyba ze 3 razy na sobie, ale ona jest do schowania. Co tu mamy dalej? Długi rękaw. O, i właśnie chciałam opowiedzieć o tej pogodzie, którą mamy. Bo nagle z 32 nam się zrobiło 15 i tak jak dla mnie, ja bym nosiła to jakby było tak jak o dzisiaj jest 21, to bym to pod coś pod marynarkę założyła i by było spoko.
Mhm.
Prawda? A tak dla mnie w tym momencie nie ma pory, kiedy ja mam to założyć, bo dla mnie jest w tym za zimno po prostu.
No tak. <laughs>
Taka jest prawda, także to położę jeszcze na dół, bo może jakieś cieplejsze dni się trafią, a może i nie, tak?
A nóż, widelec.
Tu też przylegający sweterek. Może oglądaliście mnie, kupiłam go chyba za 4,50 w Lidlu na wyprzedaży zimowej. Też przylegający, także on to już idzie tu niżej. Co tam mamy dalej? To jest coś bardzo przyjemnego, też z lumpa. On jest tylko taki dłuższy, ale ja go podwijam i super wygląda w ślicznym kolorze. I on jest z wełną, słuchajcie, także fajny. To jest tu. Kolejny przylegający też, już chyba swetrów nie będę kupowała, wiesz?
Naprawdę?
Nie wiem, czy to jest możliwe, ale postaram się. No jak ładnie pachnie. Super.
Twoje perfumy.
Nie, to on nie był jeszcze noszony, ale po praniu.
A po praniu?
Mhm. Beżowy zostaje. Kolejny beżowy inny, ale to jest ten w miarę jasny też, widzicie?
Mhm.
Ale jeden i drugi jest ładny.
No bo ten jest beżowy, a ten to już wchodzi tak lekko.
Karmel.
No.
Mało przypalony. Kotku, jesteś tam, ja się na ciebie patrzę.
No właśnie, tak. <laughs> Co ty się tak patrzysz na mnie?
No bo nie umiem jeszcze rozmawiać tak tutaj, więc <laughs> rozmawiam z tobą. Lumpeksowy golfik, o, super, też zostaje. I to jest taki ten, który właśnie ja często noszę pod spód. Z tych wiskozowych.
Co my tu mamy? O, i to jest coś takiego, co też jest mi trudno zawsze założyć, bo ma półgolfik i jest na krótki rękaw.
Mhm. W domu można.
I nigdy, nigdy nie wiem, a w domu mi też nie jest gorąco.
No żartujesz.
To jest do schowania. Tego nie będę nosić teraz, tego nie będę nosić teraz, tego nie będę nosić teraz. Szarego też.
Też nie będą.
Tego też. I ten też. To są rzeczy moje na lato, także to idzie do schowania. Rzucamy tam. Oj, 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 ile tu tego jest.
Ahaś. No właśnie.
Ale to wetknęłam. Zobaczcie, jak to wygląda.
O, słabo.
No słabo, no dlatego robię te porządki, żeby to ułożyć. Bo to się zsunęło do tyłu i dlatego tak wygląda. O, on jest fajny ten na teraz, bo ma te szerokie rękawy. Bo jak będzie zima, to mi będzie w tym niedobrze. A teraz mogę sobie jeszcze w tym pośmigać. Golfik, ale on ogólnie nie jest taki gruby.
Mhm.
Także spoko, tu zostaje. A, tu jest koszulka, słuchajcie, ona idzie do schowania. Tu wypadł mój biustonosz. O, ten chyba żółty jest ładniejszy. I bardziej dla mnie, zobacz. Ten jest bardziej dla mnie, prawda?
Pokaż, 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 pokaż.
Tamten jest taki jajkowaty. Jajeczkowaty tamten jest.
Jajkowaty.
Jajo takie, no. No zobacz.
No ale zobacz, jakie dwa żółte inne.
No wiadomo, że dwa żółte inne.
Inny odcień zupełnie.
No i a który lepszy?
Oj, teraz już nie wiem.
Mi się wydaje, że ten jednak.
Ten to jest taki prawdziwy żółty.
Neonowy, jak mówią.
Tak. A ten to lekko tak w pomarańcz... No może do pomarańczy to on tam już nie.
Dobra, nie marudź, nie marudź, nie marudź, kochanie.
To ja marudzę.
Wymyślasz kolory teraz. Dobra, będziemy próbować. I wyjęłam taki z H&M-u. Ale to jest... Ja go osobiście kupiłam w sklepie.
No ale kolor ma spoko.
Ale nie no spoko, tylko strasznie duży go kupiłam.
Co? A lubisz duże.
Ale nic, spoko jest. Lubię duże. Bluza, którą wyjęłam, żeby spróbować ją ubrać, jeszcze mi się nie udało.
Uuu.
No, z tą panterą może, no nie?
To coś dla mojej mamy.
Nie, ale mi się ten szary sporo łączony z panterą podoba.
Okej, ale ty takiego czegoś nie będziesz nosić. Według mnie.
Dlatego wyjęłam, żeby spróbować ją założyć, bo już jedną z tych, co wyjęłam, udało mi się założyć. I słuchajcie, jak to kupiłam, kiedy, jak te zielone spodnie kupowałam, to też ją wetknęłam i też została, a ona teraz jest jak w sam raz. Mam do tego te zielone spodnie, pamiętasz, kojarzysz?
No widzisz. No to trzeba się ubrać to.
No, to trzeba się ubrać w to. Dlatego to już wyciągnęłam. Tu mam coś takiego, sweterek, który ma z dwóch stron, słuchajcie, serek z tyłu, z przodu, jak chcemy, większy, mniejszy dekolt. Spoko, on też zostaje. Co tu mamy? O, ten też jest bardzo ładny z lumpa. On też zostaje. O, to chyba wyjedzie.
To niby jest w miarę, ale przez te takie dzierganie, chociaż teraz tak, nosiłam to już kilkukrotnie, bo to ma już u mnie też kilka lat.
A nosiłaś to?
Kolor jest ładny, ale nie. Już do widzenia. To samo jest z tymi bluzami z H&M-u.
Do widzenia. No to już jeszcze tamto to było ok.
Według tych bluzek?
Mhm.
Ile on ma już lat? Też już długo, ale ja co sezon, jak się cieplej zaczynało robić, to zawsze je zakładałam.
Twoja mama w takich pasków nie założy. Żeby nie wiem co.
Myślisz, że ona by się zmieściła? Ona nie założy, ma falbankę.
Nie chodzi o zmieszczenie, tylko czy by założyła.
Ale ma falbankę, one z boku, ona by nie założyła.
Ojej.
A to jest bardzo ładne. Ten zostaje.
To falbanki się nie podobają.
Nie. To jest taki duży, ale ładny kolor niebieski. Tamten stwierdziłam, że ten wcześniej co niebieski był, spada ode mnie. Bo jak mu się przyjrzałam, to on jakiś taki...
Ten ładniejszy.
Tak, ten jest ładniejszy. Co tu mamy? O, coś, co idzie do schowania. Jak oglądaliście...
O.
On jest już na kanale.
No.
Puszczony był ten filmik?
Tak, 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 oczywiście, 100%.
Ta lniana koszula.
Tak jest.
Super, ona zostaje do schowania. Co tu mamy? Dlaczego tu koszula leży?
O, widzisz i zobacz, może z tą spódnicą tak jest.
Nie ma tutaj spódnicy.
No tutaj nie. Nic nie powiedziałaś o tej koszuli.
To chyba tego... Bo nie wiem, co o niej powiedzieć. Bo ona jest biała, ale ma czarne guziki.
I tyle. O, ty nie lubisz tak.
To ta koszula spada ode mnie.
Odwróć ją.
Ale ona jest przodem.
O matko.
Nie o matko, tylko jest pod szyję, jest taką stójką.
A.
I taka jest mocno zabudowana. Chciałam powiedzieć, że jak królowa Bona by w niej wyglądała.
Tak, tak.
Kocham jeansowe rzeczy, tak jak mówiłam.
Jeansowa.
Ale nie noszę wcale.
Ale nie nosi.
Wcale, a wcale.
No ale koszulę możesz założyć.
Mogę. Znaczy noszę, ewentualnie mam taką dużą. Kojarzysz tą dużą taką?
Tak, ta duża jest fajna.
Tą dużą to tak zakładam jako okrycie wierzchnie bardziej. Ale no ta jest ładna. No jeszcze tu przeleży.
Jeszcze ładnie, ładnie poleży.
To jest taki obszerny mocno sweter. Ale mi się podoba. To zastanawiające jest tylko, znaczy się, ja go przymierzałam, jak było ciepło. Mi się podobało, że zrobiłam sobie tak.
A, krzywo.
Trochę krzywo i... Dobra, przetestujemy, bo jest ładny. On tak wpada lekko w żółty, no nie? Ma takie tony. Beżowo-żółty, o tak. Tu jest ładny kolorek H&M-owskiej bluzeczki.
Żółtego to nie ma dla mnie.
Ona zostaje.
Mhm.
I tutaj z tej półki ostatnia.
To już się skończyło?
Tu się skończyła, jeszcze jest ostatnia półka u góry.
I taki. Też zostaje. Słuchajcie, niestety musimy kończyć, bo okazało się, że musimy wyjść. Pokażę Wam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć rzeczy idzie z tych półek. Tą następną zrobimy przy najbliższej okazji. Także pozbywam się 9 rzeczy, na pewno się chętny znajdzie. Jeszcze się zastanawiam nad tym jajecznym sweterkiem, co z nim zrobić.
Ten, tak?
Tak. Co, na tyle. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejny filmik. Do zobaczenia, cześć.